Dzień dobry. Dziś porozmawiamy o rynku pracy. A naszym gościem jest Marlena Szymanek. Dzień dobry, Marleno.
Dzień dobry.
Pracowałaś sobie w korporacji, zbierałaś doświadczenie i w pewnym momencie pyk, stworzę coś. Co to jest?
Tak, pracowałam sobie bezpiecznie w korporacji i stwierdziłam, że posprzątam rynek pracy.
Posprzątam.
<laughs> Tak, posprzątam rynek pracy i zrobię narzędzie dla rekruterów, pomagające im w rekrutacji pracowników fizycznych, czyli tak zwanych blue collar, i pomogę pracodawcom wejść z zupełnie nowym rozwiązaniem, z zupełnie nowym podejściem do pracownika w dwa tysiące dwudziestym drugim roku na miarę rozwiązań technologicznych, które w tej chwili wszyscy budujemy i, i one się tworzą, z zupełnie nową jakością na rynek rekrutacji.
Mhm. Dobrze, mówisz narzędzie, czyli co to jest konkretnie?
Woonti to jest aplikacja mobilna dla pracowników fizycznych. Mogą się w niej zarejestrować, zbudować swoje profile zawodowe, wyrzucamy C V do kosza.
Mhm.
Aplikacja automatycznie tłumaczy się na kilka języków, w tej chwili na cztery, kolejne są w przygotowaniu. No i do tego jeszcze oczywiście dochodzi cały ekosystem narzędzi dla naszych klientów.
Czy ja dobrze rozumiem, że z jednej strony w aplikacji są zalogowani, powiedzmy, pracodawcy, a z drugiej strony pracownicy?
Dokładnie tak.
Mhm.
Pracodawcy wprowadzają do systemu zunifikowane ogłoszenia, dzieje się to automatycznie i te ogłoszenia tłumaczą się od razu na różne języki, w zależności od potrzeb. I z drugiej strony mamy pracowników fizycznych, którzy wprowadzają swoje profile zawodowe oparte o ich kompetencje zawodowe.
Mhm.
Czyli trafiamy w sedno, unifikujemy to, co dzieje się na rynku pracy. Nie będzie już pracodawca...
Czyli, fil-, przepraszam, że tak powiem, filtrujemy sobie pracowników z jednej strony?
Tak. Filtrujemy, filtruje ich za nich cały system. Cała sztuczna inteligencja, która działa dla nas, czyli dla pracodawców, pomaga nam dobrać najlepiej dopasowanego pracownika do naszych potrzeb.
Mhm. Aha. A powiedz mi, powiedzmy, że jestem właścicielem firmy, nie wiem, zatrudniam trzydzieści osób, nie wiem, czy to dla takich, dla takich firm to też jest, czy raczej dla większych?
Jak najbardziej. To jest dla wszystkich. To jest dla wszystkich szukających fachowców.
Mhm. No powiedzmy, że, że, powiedzmy, że zatrudniam trzydzieści osób, no i teraz y, poszukuję fachowców y, w poszczególnych dziedzinach i ja sobie apli- wchodzę do aplikacji i wybieram sobie, jakiego potrzebuję fachowca.
Wchodzisz do aplikacji i wprowadzasz swoje potrzeby, czyli tak zwane ogłoszenie. Robisz to automatycznie, nie musisz nic pisać.
Mhm.
Odhaczasz tylko rzeczy, które, parametry, tak, które są Tobie niezbędne, w głównej mierze kompetencje, bo przecież szukasz osoby, która coś potrafi.
Mhm. No tak.
Tak? I to wszystko już jest w systemie. Mamy około trzystu zawodów w tej chwili. Jeśli brakuje jakiegoś, bardzo chętnie dodamy to dla wszystkich zainteresowanych.
Mhm.
Wybierasz te kompetencje, wybierasz parametry, które Cię interesują, czyli wynagrodzenie, miejsce pracy, to gdzie ten ktoś będzie wykonywał tą swoją pracę, czas i tak dalej. Wszystko jest już zrobione dla Ciebie. Wypuszczasz ogłoszenie w świat i tu działa system.
No dobrze. W takim razie No jest rozwiązanie, jest narzędzie, ale w czasach, kiedy brakuje fachowców, no to ilu jest w waszej aplikacji fachowców?
W tej chwili po starcie w marcu mamy półtora tysiąca osób zarejestrowanych, wysokiej klasy specjalistów, bo tylko do takich osób kierujemy swoje rozwiązanie. Mamy już działania od kilku miesięcy na rynku skandynawskim, a konkretnie w Norwegii. I tam biznes korzysta już z naszych profili zawodowych, czyli kandydatów, zatrudnia ich.
Mhm.
Udało nam się w tej chwili, yy, mówię to do dziś, zakończyć sukcesem około dwustu procesów rekrutacji dla naszych pracodawców w Norwegii.
Na samym starcie.
Tak, a teraz startujemy w Polsce i bardzo nam zależy na tym, żeby rynek pracy nas poznał. Więc jak pytałeś mnie, czy to jest dla Ciebie, to jest dla każdej firmy, która szuka pracowników.
Mhm. No to nie, no to chyba można powiedzieć, że prawie dla każdej firmy w Polsce w tej chwili.
Dla każdej, tak, w dziedzinie blue collar, dokładnie.
Zwłaszcza chyba, w, no właśnie, bo to jest, czyli, czyli?
Czyli budownictwo, przemysł ciężki, logistyka towarów, rolnictwo, czyli przetwórstwo żywności. Mamy też taką kategorię inne zawody, gdzie zgrupowaliśmy najbardziej potrzebne na rynku pracy zawody kobiece, po to, żeby również dziewczyny mogły znaleźć swoje miejsce.
Mhm.
I w każdej z tych kategorii jest po kilkadziesiąt zawodów takich branżowych, czyli jeśli mówimy o budownictwie, to tam jest około pięćdziesięciu różnego rodzaju zawodów, z których pracodawcy mogą wybierać.
Mhm. Ale kiedy tak słucham Ciebie, to, to mam takie przeświadczenie, że to jest świetne narzędzie dla działów rekruterskich, dla, no, dla osób, które się tym zajmują, H R-ów.
Wiesz co, ja jestem, ja jestem z krwi i kości rekruterem.
A.
Pracuję w tym zawodzie blisko dwadzieścia lat. I poziom mojej frustracji zawodowej w latach dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście, kiedy powstawał koncept, był gigantyczny i ja widzę, że niewiele zmieniło się na rynku pracy. Stąd Woonti.
Mhm.
Stąd nasze rozwiązanie, stąd koncept, pomysł na to, żeby pomóc rekruterom wyjść z tego, co im zgotowaliśmy przez ostatnie lata.
No dobrze, no to powiedzmy, że przekonałaś mnie jako pracodawcę. E, to może powiedz mi w takim razie, jak, jak podjąć współpracę z Woonti, jak to, jak to trzeba zrobić, co, co się dzieje?
Jasne. Najprościej na świecie. Każda osoba, która chce skorzystać z naszej aplikacji, wchodzi na stronę internetową w w w kropka woonti kropka com, wchodzi do formularza rejestracyjnego pracodawcy.
Mhm.
Od jednej do trzech minut trwa zarejestrowanie się w naszym profilu pracodawcy, w zależności od tego, jak szybko piszemy na klawiaturze, tak?
<laughs> No tak.
Później już nasz dział sprzedaży i system automatycznie łączy pracodawcę z, z dostępem do systemu. Przygotowujemy krótki onboarding dla każdej z firm, wprowadzamy i wypuszczamy na rynek samodzielnie. System sam podpowiada, co się dzieje z kandydatami, sam informuje naszych rekruterów o tym, że ktoś właśnie został dopasowany automatycznie albo zaaplikował na stanowisko. Dzieje się to w oczywiście takim miesięcznych odstępach czasu. Próbujemy troszeczkę wpasować się w rynek pracy, ale mamy nadzieję, że dojdziemy do tego, że pracodawcy będą publikowali ogłoszenie i już następnego dnia albo takiego samego dnia wyjdą od nas z kandydatem, że nie będą musieli czekać tych trzydziestu dni na zakończenie procesu rekrutacji.
Coś no, brzmi bajecznie, ale to musi kosztować. <laughs> Automatyzacja.
Automatyzacja. <laughs> Automatyzacja.
Ale to musi kosztować, powiedz mi, ile to kosztuje.
Wiesz co, nas kosztowało rok bardzo ciężkiej pracy, tak?
<laughs> No tak.
Badań, rozwoju, pracy ponad dwudziestoosobowego zespołu specjalistów. Kosztuje to dużo mniej niż w tej chwili rynek w Polsce wymusza na pracodawcach poprzez to, jak działa.
Mhm.
Myślę, że jest to bardzo mocno zbilansowane i zapraszam wszystkich do wejścia na stronę i kontaktu z naszym działem sprzedaży.
Bardzo, bardzo mi się podoba to, co, co mówisz, że tak w sumie wygląda to na bardzo, bardzo fajne narzędzie dla pracodawców, dla działów H R. No a powiedz mi, a co z fachowcami? Dlaczego mają być Woonti?
Fachowcy mają ten sam problem, jaki mają rekruterzy, tylko są z tej drugiej strony i mamy dziesiątki tysięcy ludzi, którzy wyjechali z naszego kraju za pracą i nie do końca są traktowani fair. I cały koncept Woonti i tego, jak przywrócić fachowców na rynek pracy, w jaki sposób z nimi pracować, powstał również z tego doświadczenia.
Mhm.
Ja wierzę w ludzi, wierzę w to, że oni z każdym rokiem nabywają coraz więcej kompetencji, coraz bardziej się rozwijają i uczą. I ponieważ działamy tak krótko, a tak ogromna ilość osób, którą już mamy w systemie, mimo tego, że jesteśmy niezraną marką, pokazuje, że jest zainteresowanie z tej drugiej strony.
Mhm.
Ludzie bardzo chcą być dobrze traktowani, dobrze obsłużeni w procesie rekrutacji. I myślę, że to, że skracamy go o prawie osiemdziesiąt sześć procent, powoduje, że wierzą w to, że jest sens dołączenia do Woonti. Że nie będą ukryci gdzieś w jakichś bazach danych, że nie trafią gdzieś na jakieś czyjeś biurko, tylko są widoczni dla rynku pracy i każdy pracodawca, który faktycznie szuka tego fachowca, może go podjąć.
To może jeszcze jeden taki wątek ja bym chciał poruszyć, bo, bo, bo faktycznie jest to mega ciekawe rozwiązanie, bardzo, bardzo przydatne na pewno dla obu stron. Ale czy dostrzegasz z Twojej perspektywy duże różnice pomiędzy rynkiem pracy na zachodzie, powiedzmy tutaj słyszę o Twoim doświadczeniu z Norwegii, a w Polsce? Czy spodziewasz się, że w tym kierunku pójdzie rynek pracy?
Hmm. Tam się bardzo mocno specjalizuje rynek pracy. Fachowcy na przykład z branży budowlanej mają swoje specjalizacje zawodowe, co w Polsce jeszcze często nazywa się pracownikiem ogólnobudowlanym, więc próbujemy przekonać naszych fachowców do tego, żeby podawali swoje specjalizacje, żeby w tych kompetencjach opisywali dokładnie to, co potrafią, bo to bardzo pomaga i myślę, że też pomoże polskim pracodawcom w doborze odpowiednich pracowników do odpowiednich stanowisk.
Mhm.
To jest ta, to jest ta zmiana, że Zachód się specjalizuje, w Polsce często jedna osoba wykonuje bardzo wiele różnych zadań. Nasi norwescy partnerzy biznesowi nie mieli problemu z tym, żeby zrozumieć, jak działamy i po co działamy.
Aha.
Nie musieliśmy prowadzić długotrwałych procesów onboardingowych i przekonywać ich do tego, że wiemy, co robimy. Jeśli tak duże firmy, duże marki zatrybiły, to myślę, że te mniejsze powinny pójść ich śladem i uczyć się od tych najlepszych rozwiązań, bo tam w grę wchodzi masa, czyli duże ilości ludzi, a jeśli ktoś szuka dwóch, trzech, pięciu, dziesięciu osób, to myślę, że świetnie się odnajdzie w tej aplikacji również.
Mhm. Ale jeżeli dobrze zrozumiałem, to, to Twoim zdaniem rynek się profesjonalizuje, powiedzmy, czyli bardziej specjalizacja, aniżeli te o, o, takie ogólne umiejętności.
Tak. Profesjonalizuje się i aplikacja też daje pewien poziom gwarancji jakości kandydata, który jest u nas.
Mhm.
My mamy proces moderacji dokumentów, certyfikatów, uprawnień. Wchodzimy w automatyzację znajomości językowych, to jest kolejny etap rozwoju aplikacji. Jeśli profil jest sprawdzony, to nasz kandydat po pierwsze o tym wie, że został sprawdzony i zweryfikowany i pracodawca też wie, że kupuje kandydata, którego dokumentacja i referencje zostały sprawdzone. Więc wykonujemy tak naprawdę bardzo dużo pracy za działy H R i za działy rekrutacji, żeby ten proces skrócić, zautomatyzować i podać gotowego człowieka do pracy.
Mhm. Tutaj obie strony są bardzo ważne w całym procesie, no to jest jasne, mamy z jednej strony pracodawców, z drugiej pracowników, ale trochę to wygląda dla mnie, przynajmniej z tego, co, co tutaj zrozumiałem z tej naszej rozmowy, to to, że pracownicy mogą zagwarantować sobie większą ciągłość pracy, rozumiem, ponieważ ze swoją wiedzą może w miarę szybko i łatwo przechodzić z jednej, z jednego zlecenia do drugiego.
Bardzo częstym powodem rezygnacji i poszukiwania pracy za granicą są tak zwane przestoje. Czyli kiedy firmy nie mają pracy albo tracą na chwilę zlecenie lub zatrzymują pracę, szczególnie dzieje się to na budowach, na przykład na tydzień, dwa lub trzy i każą swoim pracownikom czekać. Te osoby nie mogą czekać, bo nie żyjemy powietrzem, <laughs> tak?
Mhm. No właśnie.
Jak jedziemy za granicę, chcemy zarabiać.
Chcemy, chcemy pracować cały czas praktycznie.
Więc mamy dla kandydatów taki, nazywamy to przycisk atomowy, gdzie jeśli ktoś faktycznie traci tą pracę, to na przykład w tym samym dniu wraca na rynek i jest dostępny dla pozostałych pracodawców. Nie powinniśmy marnować czasu wzajemnie. Ani agencje i pracodawcy nie powinni go tracić na poszukiwanie pracowników, a z drugiej strony pracownicy nie powinni czekać tygodniami, a szczególnie fachowcy, na to, żeby wrócić z powrotem na rynek pracy. Ułatwiamy to połączenie. I myślę, że y, znowu z doświadczenia skandynawskiego, jeśli na tamtym rynku pracy ten temat dobrze chodzi i zadziałało, to również powinno się to sprawdzić na naszym rynku pracy.
Nie no, coś pięknego. Brzmi naprawdę fantastycznie. Uważam, że to świetne rozwiązanie. Tak przynajmniej na ten moment uważam.
Hmm.
Czy widzisz jakieś duże bariery na rynku polskim? Jakieś, co jest według Ciebie największym zagrożeniem?
Brak. Jasne, to, że cały czas żyjemy w schemacie C V, że wszyscy koniecznie chcą gdzieś wysłać to C V, a my zamieniamy je na profil zawodowy, że nie mamy takiego doświadczenia z takim systemem i to wymaga odrobiny edukacji i cierpliwości, bo startujemy, więc jeszcze nie mamy pełnych koszyków we wszystkich branżach, we wszystkich zawodach, ale liczymy bardzo na to, że pracodawcy to zrozumieją i pozwolą nam w czasie razem z nimi wspólnie napełnić Woonti dla obydwu stron.
Mhm. Super. Bardzo Tobie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Mega ciekawa i będę trzymał za Ciebie kciuki.
Dzięki, zapraszam.